Dlaczego nurkuję? To jest dobre pytanie. Po 36 latach, odkąd pierwszy raz zanurkowałem, w zasadzie mógłby być potencjalnie kłopot ze znalezieniem odpowiedzi, ale ponieważ cały czas znajduję nieziemską frajdę w nurkowaniu, w związku z tym bardzo dobrze znam odpowiedź. Nurkowanie to wolność, to stan nieważkości, to fenomenalni ludzie, z którymi schodzę pod wodę, to przyroda, która niestety na naszych oczach strasznie cierpi, ale no możemy śledzić to, nie wierzyć ludziom na słowo, tylko widzieć to na własne oczy, mówić o tym i próbować coś z tym zrobić. Nurkowanie to odcięcie się od sieci GSM, to przeżywanie przygód, zastrzyk adrenaliny. I fragmentem tej adrenaliny jest również fotografia podwodna, która jest takim podwodnym polowaniem. Polowaniem na obrazy, polowaniem na emocje, na ruch, na kolory, polowaniem innym w każdym miejscu na świecie. Dlatego często, kiedy zadaje mi ktoś pytanie, jakie jest najładniejsze miejsce na świecie, czy najlepsze nurkowanie, jakie przeżyłem, nie ma szans odpowiedzieć na to, bo to tak jakby pytać, czy bardziej wolę kryminały, czy romanse. Oczywiście coś mogę woleć, ale trzeba porównywać te miejsca pomiędzy sobą, w ich własnej klasie. Zdjęcia pozwalają na to, pozwalają pokazać, w jakich najpiękniejszych miejscach można nurkować na świecie. Uczą też pokory, uczą cierpliwości, sumienności. No i jak każda pasja odwdzięczają się odpowiednią pozytywną energią. Są też bardzo dobrą nurkowanie i z aparatem fotograficznym jest też świetną lokatą pieniędzy na przyszłość, bo wpakujemy w to masę, masę kasy. To żart oczywiście. To są rzeczy później niesprzedawalne. No i trudno się rozstać ze swoimi zabawkami. Ale to też jest fascynujące, że ludzie wydają spore pieniądze na to, żeby zabierać aparaty pod wodę. Kocham to, jedno i drugie. Cóż można powiedzieć? Właśnie kończymy 26. sezon letni w Chorwacji. 9. tutaj na wyspie Vis, w miejscowości Vis. W miejscu, które prywatnie dla mnie jest cały czas jakimś objawieniem i zagadką, bo co roku odkrywamy i na lądzie, i pod wodą nieprawdopodobne smaczki.
Baza Nautiki w sezonie letnim funkcjonuje w Chorwacji i jest to ten 4-5-miesięczny wycinek roku poza safari egipskimi, poza wyprawami. I to, co jest dla mnie szczególnie przyjemne jako pasjonata fotografii podwodnej, że właśnie tutaj na Visie od 6 lat urządzamy spotkania fotografów podwodnych. Nazywamy to zlotem, bo nie ma to charakteru warsztatów albo charakteru kursu. Jest to towarzyskie spotkanie, gdzie panuje pełna, swobodna wymiana myśli, pomysłów, doświadczeń z poprzednich lat. Fenomenalny tydzień z fenomenalnymi ludźmi. Okazuje się, że nie ma kompletnie znaczenia, jak długo fotografujesz, czym fotografujesz, jak dobrze fotografujesz. To jest dla mnie, osoby fotografującej pod wodą od 36 lat, to też jest niezwykle inspirujące i wspaniałe przeżycie. Patrzymy, jakie zdjęcia ludzie wykonali w ostatnich sezonach czy w ostatnim sezonie. Patrzymy, co można sfotografować różnymi aparatami i różnym podejściem do fotografii w ciągu tego tygodnia. Jest to inspirujące dla wszystkich. Kończymy wewnętrznym konkursem, po którym nagradzamy laureatów jakąś symboliczną nagrodą, ale powoduje to też żyłkę emocji i żyłkę rywalizacji. Gorąco zapraszam na siódmy już przyszłoroczny zlot na Visie 2025. Do zobaczenia.